Witam dzisiaj Gdańsk Śródmieście, szosa. Chcę pojechać do Starogardu Gdańskiego. Tutaj łatwo, prosta droga przez Pruszcz, Trąbki Wielkie, potem Swarożyn, Pszczółki, powrót. Ale zobaczymy, jakie drogi, ile, gdzie są pobocza, gdzie są ścieżki rowerowe, ciągi pieszo-rowerowe, jaki stan nawierzchni. Także jedziemy. No tu starcik prosty. Jedziemy na ciąg, na ścieżkę technologiczną wzdłuż kanału Raduni. Teraz będzie do Pruszcza w zasadzie. Towarzyszy nam kanał Raduni. No, mijamy teraz tam po prawej Park Oruński. No tutaj przejeżdżamy pod S siedem. Tutaj takie miejsce, po lewej jest Radunia, a tu kanał Raduni. No tu właśnie tablica, że wyjeżdżamy z Gdańska. O i tu chciałem przejechać na drugą stronę, a jest w tej chwili zakaz. Że tutaj w Pruszczu mamy chwilowe utrudnienia, bo kiedyś ścieżka szła z tej strony, czy szła, będzie pewnie dalej szła z prawej strony kanału też. No a tu w Pruszczu mamy bardzo fajną możliwość jechania tam ulicą Wojska Polskiego. No i tutaj też jest już po prawej stronie kanału Raduni ciąg pieszo-rowerowy. No i tu na chwilę trzeba się włączyć do i wjechać na dziewięćdziesiątkę jedynkę krajową. No i tutaj zaraz za mostem na Raduni w prawo. Droga będzie wojewódzka dwa dwa sześć. No to teraz jesteśmy na wylocie z Pruszcza Gdańskiego. Tutaj już widać y, obwodnicę. No to już kiedyś jechałem, więc wiem, że zamiast się tutaj przepychać przez te ronda, można sobie tu przejechać. No i tu w zasadzie taką ścieżyną z kostki. Zaraz mamy już miejscowość Wojanowo. Droga dwa dwa sześć na Kościerzynę. No tu właśnie mijamy rondo Romualda Traugutta dwa dwa sześć. Tutaj od takiego kościoła po prawej stronie jest ciąg pieszo-rowerowy. No jadę na niego. Nie jest zły. Świńcz. No tu przez tą miejscowość Świńcz nie, nie był, tu dopiero zaczyna się znowu znak, że jest ciąg pieszo-rowerowy, ale do tej pory była sobie tutaj równolegle do drogi taka właśnie z kostki, jakby wewnętrzna droga. Jagatowo, też znak, gdzie się chyba kończy ciąg pieszo-rowerowy. No i tutaj zbliżamy się do takiego dużego skrzyżowania, ronda <clears throat> z dwieście dwudziestką dwójką, drogą wojewódzką. Tu skręcamy w lewo na Starogard. No i z tego ronda <clears throat> skręcamy wiadomo na Starogard i od tego ronda tutaj po prawej stronie yy, przez Kleszczewo będzie cały czas do prawdopodobnie, jak pamiętam, do Trąbki Wielkie, ciąg właśnie fajny, pieszo-rowerowy, asfaltowy. No, wyjeżdżamy z Kleszczewo, asfalcik mamy cały czas po prawej stronie, Trąbki Wielkie. No tu się kończy już powoli ciąg pieszo-rowerowy. Jest on taki raz po prawej, raz po lewej. No tu Trąbki Wielkie, po lewej mijamy taki ładny zabytkowy kościółek.
No i stąd już jedziemy, nie ma żadnych po prawej czy po lewej żadnych w zasadzie możliwości, no ale jedziemy oczywiście normalnie drogą. Gołębiewo Wielkie, Gołębiewo Średnie, Gołębiewko, Godziszewo. No tu w Godziszewo oczywiście trzymamy się dwieście dwudziestki dwójki. Rondo, wiadomo, skręcamy na dwieście dwadzieścia dwa. No i mamy ciąg pieszo-rowerowy, zobaczymy jak długo. No cóż, ten ciąg pieszo-rowerowy miał może trzysta metrów. Siwiałka. No taka spora wieża przed nami. No to teraz tutaj po lewej mamy jakiś pomnik. I tam widać tą wieżę. Trzcińsk. No tu widać bardzo ładnie, wyraźnie tą wieżę, sporo, spory budyneczek. Kokoszkowy. No zobaczymy ponownie rondo Kokoszkowy. Jak długo jest ciąg rowerowy. Drugie rondo w Kokoszkowy, jestem dalej, więc jakiś, jakiś ciąg pieszo-rowerowy jest, po prawej asfaltowy. No i został przerzucony na lewą stronę, ale jadę nim, bo wygląda przyzwoicie. No Starogard Gdański, troszeczkę średniej jakości, no ale i tu widać koniec. Dosłownie wjeżdżamy w Starogard i już trzeba jechać ponownie dwieście dwadzieścia dwa drogowo. No teraz przejeżdżamy takim dużym mostem, wiaduktem, spore torowisko pod nami. Na tym rondzie zaraz z wiaduktu skręcamy w prawo. Ulica Grunwaldzka. No, przecinamy chyba jakiś deptak, bo tu zakaz ruchu po jednej, po drugiej stronie. A tu mamy budynek starego Polmosu, Premium District. To teraz tutaj zjeżdżamy. Właśnie ładnie widać. Tutaj jedziemy lewą stroną, jest ciąg pieszo-rowerowy. To jest droga krajowa dwadzieścia dwa. Jeszcze taką pętelkę robimy sobie przez Starogard. Na światłach w lewo. Przejedziemy sobie tutaj, proszę, stadion Włókniarz. Proszę, park miejski. Przejazd nad rzeczką, nad rzeką Wierzyca. Tutaj fajnie tak uregulowana, właśnie rzeka Wierzyca. Alejki. No nigdzie zakazu żadnego roweru nie widziałem, więc myślę, że to jest jakoś tak chyba udostępnione. Oczywiście to jest taki dodatek, można przecież tędy nie jechać. Tak, o i wiewióreczkę mam tu. To jakiś taki pomościk i jakaś regulacja tej wody, jakiś przepust. Tu jeszcze taka pętelka przez Stare Miasto, przez rynek. I tutaj wyjeżdżając z rynku, z starej części miasta, Stadion Miejski imieniem Kazimierza Deyny. W lewo też ładny jakiś stary budynek.
Tutaj most nad rzeką Wierzyca i tu w lewo, jak droga główna. Tam można by było tak pojechać, ściąć, ale tam jest bruk, rondo, w prawo, Krajowa dwudziestka dwójka, a tu po lewej jezioro Kochanka. Szpęgawsk, Krajowa dwudziestka dwójka, bardzo ładne pobocze, bardzo dobra nawierzchnia. Zawagno. No przez miejscowość Zawagno jest wzdłuż dwudziestki dwójki ładnie. No i już Swarożyn. No cóż, tu zjeżdżamy z dwudziestki dwójki i kierujemy się na Godziszewo. Liniewko. Cały czas od Swarożyn jest, jak właśnie widać, taki ciąg pieszo-rowerowy, wędkowy. No już w Boroszewo nie ma żadnej możliwości, jest po prostu droga. Damaszka, Marianka. No tu ładne takie stawy po prawej stronie. Miejscowość Marianka. A tu dojeżdżamy właśnie do drogi wojewódzkiej dwa dwa cztery. Skręcamy w prawo nad Tczew. I miejscowość Turze. A ciąg pieszo-rowerowy po lewej, całkiem przyzwoity. Teraz jezioro Damaszka. Tam po prawej w oddali widać Tczew, Rukosin. I tu skręcamy w lewo na Sobowic, Dalwin. I tu taki mocny zakręt ostro w prawo na Mieścin. Mieścin pięć. Łukocin. Te ekrany to właśnie A jeden. W lewo Malenin. Teraz na Miłobądz. Miłobądz. Tu na dziewięćdziesiątkę jedynkę. W lewo na wysokości kościoła. Już na wylocie z Miłobądz. Konkretne pobocze. Kolnik. No tu przez Kolnik pobocze zniknęło, tylko tutaj na tym rozjeździe. A tu nawet jest ścieżka, zaraz. Jeszcze Kolnik, miejscowość. No i Pszczółki. Tu na światłach w prawo. Teraz mamy tunel pod torami. Także wyjeżdżamy zaraz z Pszczółek. Powiem, że przejazd tą krajową dziewięćdziesiątką jedynką można uznać za bardzo, bardzo naprawdę przyzwoity. Na tym rondzie po wyjeździe z, tune-, z tunelu prosto. W sumie jakby trzeci zjazd. No teraz mamy płaski, równy, fajny odcinek Pszczółki, krzywe koło, krzywe koło. W lewo na Suchy Dąb. Po lewej taka fajna miejscóweczka. Chwileczkę taki parczek, stary, zabytkowy kościółek. Suchy Dąb, kabiny, zameczek. I na światłach prosto na Wiślina. Wróblewo.
Tu można sobie pojechać i przejedziemy takim mostkiem. Tu ładna miejscóweczka i taki fajny, uroczy kościółek mały, zabytkowy. No i tu sobie przejeżdżamy takim mostkiem nad Motławą. Teraz Motława po prawej stronie, Bystra. Teraz ponownie Motława po lewej, bo przed Bystra przejechaliśmy mostkiem nad Motławą. Wiślina. dziewięć Włók. No tutaj od miejscowości Wiślina na Kolarzówkę to taki ciąg pieszo-rowerowy, także da się jechać. To nam się kończy. Ścieżka po prawej, jest po lewej. Przed węzłem warto skręcić, jednak zjechać na lewą stronę, żeby pokonywać S siedem. No i właśnie zaraz za mostem mamy przejazdowo. Przejazdowo. I tu na wysokości ulicy Benzynowej w lewo. Widoczek na rafinerię. No tutaj już widać też są drogowskazy Eurovero dziesięć trzynaście i dziewiątka. No a jeszcze tutaj mamy wodopój. I skręcamy w lewo. Tunel imieniem Grzegorza Oryszczaka. No tu tak sobie mostkiem, trochę inny powrót. No tu kolejny mostek. I tu w prawo. No i tutaj przejedziemy sobie jeszcze koło stadionu żużlowego. Proszę bardzo. No i już powrót. Zdecydowanie. Także finito.